Dojazd ekipy skijumping kropka p l na wszystkie skocznie świata zapewnia Real Logistics, partner logistyczny serwisu.
Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
My Ciebie znamy z tej pasji do grillowania. Widzimy w mediach społecznościowych, że tak, sobie często umilasz weekendy, kiedy nie trzeba trenować, kiedy nie trzeba startować. Jak to wszystko się rozpoczęło? Bo oczywiście każdy Polak grilluje, ale tak grillować, jak Ty to robisz, no to ja już nie potrafię.
To trzeba się nauczyć, no. <laughs> Nie, no tak naprawdę moja pasja z, w sumie z grillowania wzięła się z pasji z gotowania, a pasja z gotowania wzięła się z pasji, w sumie wzięła się z, ze skoków, z tego, że muszę utrzymywać dietę, a dieta nie musi być czymś ciężkim, można sobie umilić, bo jemy oczami i jemy tym, co jemy w sumie jemy oczami, e, możemy zjeść dobry posiłek, e, zjeść e, troszkę mniej, ale bardziej smaczniej, e, możemy bardziej e, świętować przyrządzanie tego posiłku e, i dzięki temu e, utrzymujemy e, to, że ta dieta nie jest taka rygorystyczna.
Bo dla nas, dla społeczeństwa to nadal jest takie nietypowe połączenie, nawet tutaj w Wodzisławiu Śląskim miałeś taki półgodzinny pokaz, kiedy opowiadałeś, no i jak to jest możliwe, że skoczek narciarski jednak może grillować, coś co się kojarzy, przecież to niezdrowe, tłuste.
No właśnie, mam nadzieję, że ten półgodzinny pokaz poszedł fajnie, bo tak tremę miałem troszkę, ale wziąłem sobie e, takiego przyjaciela Michała, który mi pomógł <laughs> z MasterChefa, <laughs> więc e, e, daliśmy wspólnie radę e, ten, e, że tak powiem, półgodzinny występ przed publicznością e, powiedzieć.
Nazywam się Adam Tomaszny, jestem trzecim pokoleniem firmy Zakład Przetwórstwa Mięsnego Tomaszny. Tutaj mamy mały zakładzik niedaleko rynku i od tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku w tym miejscu produkujemy wędliny, wyroby wędliniarskie, produkty na grilla. Dzisiaj mamy naszą imprezę, którą już, że tak powiem, zapoczątkowaliśmy cztery lata temu. Jest to czwarte nasze wspólne grillowanie. Jest to impreza, gdzie zapraszam znanych producentów grilli, palenisk, znanych kucharzy, grillmasterów. I cel tej imprezy jest to, żeby po prostu łączyć, że tak powiem, fan klub grillowania, przyjaciół grillowania, żeby każdy z tej imprezy mógł coś wynieść, coś ciekawego się nauczyć, coś ciekawego pokosztować. Zbieramy tutaj też na, w dobrym celu jest ta impreza, bo zbieramy na dziewczynkę, która jest ciężko chora i potrzebuje dużo, dużo pieniążków na operację, więc wszyscy, że tak powiem, kto wrzucą jakiś datek do skarbonki, Y, otrzymują naklejeczkę i mogą korzystać z tych, tych wszystkich, że tak powiem, dobroci, co tutaj wszyscy kucharze pogrillują.
Wspieramy osoby chore, tak, które potrzebują pomocy. Tutaj są zbiórka charytatywna. W zeszłym roku udało nam się zebrać dziewięć milionów na chłopczyka chorego na S M A. W tym roku zbieramy na dziewczynkę. Dzisiaj grilluję dla ludzi, żeby im smakowało, żeby było dobrze. I się trochę odwdzięczam za to, że mi kibicują.
Olek kiedyś coś zamówił i przy którymś razie jakoś tak bardziej żeśmy się coś popisali, spotkali raz, drugi i tak się rozwinęła nasza przyjaźń, że, że coś razem działamy i, i, i że tak powiem, Olek zawsze był fanem grillowania, fanem steków i, i, i po prostu razem się wspieramy, coś robimy dobrego.
To jest mój przyjaciel. E, zaczęło się w sumie e, od tego, że moja, moja żona kupiła mi grilla przy pandemii i chciałem po prostu ugrillować dobrego steka, nie z Biedronki, nie z Lidla, tylko dobrego steka.
Można powiedzieć, że Olek to już jest specjalista w swoim fachu, że, że, że nie ma się czego wstydzić przy, przy specjalistach, którzy dzisiaj tutaj grillują?
Ja myślę, że jak zrobilibyśmy teraz stoisko na, na zbliżenie na jego stoisko, czy prędzej, to widać ile, ile ludzi ustawia się tutaj do, do Olka, że chce jednak sprawdzić, czy umie to Olek dobrze zrobić, czy jednak dobrze grilluje i zawsze potem na koniec podchodzą i mówią, że jednak było mega, nie?
Grupa pasjonatów, których tutaj poznajemy w ten weekend. Czego oni ciebie nauczyli? No bo u mnie to przeważnie wygląda tak, że dmucham dwie godziny w ten brykiet, w ten węgiel, a na końcu i tak taka podeszwa spalona z tego wychodzi. Ile się edukowałeś, żeby takie porządne jedzonko przygotować?
No, jakoś tak samo wyszło, że dużo mnie edukować nie trzeba było, <laughs> więc yy, jakoś takie rzeczy kulinarne łatwo mi przychodzą i jestem z tego dumny, bo lubię w kuchni kombinować i lubię próbować nowych rzeczy, dodawać smaków. E... Czasem nie trzeba dodawać, wystarczy prostota, sól, pieprz do steka, nic więcej nie trzeba, sól, pieprz, tyle.
A grillowanie to taki sport narodowy Polaków?
No myślę, że to zawsze było w Polsce takim naszym podstawowym tym, tylko kiedyś było tak, że ludzie grillowali kiełbasy, a teraz coraz bardziej się to rozwija, że ludzie chcą grillować mięsa jakieś w marynatach, a ostatnie, ostatnie lata mocno rozwinął się nam temat steków, wołowiny sezonowanej na sucho i, i bardzo dużo ludzie grillują, chcą, chcą pogrillować coś innego, coś z wyższej półki, nie?
Dobrze, do spraw sportowych. Dzisiaj, w sobotę, trzynastego maja, dokładnie tysiąc dni do igrzysk w Mediolanie. Czy to jest dla ciebie cel? To jest jakaś meta? To jest coś po drodze?
To jest cel po drodze.
Cel po drodze do?
Sukcesu.
Ten sukces, on się urzeczywistnia, bo miniona zima była, no chyba nie boimy się tego słowa, przełomowa dla ciebie i co zrobić, żeby utrzymać się i pójść dalej, za ciosem?
Pracować, pracować, jeszcze raz pracować.
Wróbelki ćwierkają, że w kadrze A miejsce dla ciebie się znajdzie. To jest duża zmiana w kontekście minionych lat, bo ostatnie lata to była walka gdzieś na granicy Pucharu Świata, Pucharu Kontynentalnego. Teraz teoretycznie może być łatwiej, no ale w praktyce mniej miejsc startowych się szykuje.
Skończyłem z walką, e, a zacząłem mieć. I tyle.
Olek, jak ty spędziłeś ten czas po finale w Planicy, bo, bo czterdzieści dni około tyle nas już dzieli od tego momentu.
No w sumie mieliśmy tak dwudziestego czwartego zaczęliśmy trenować, a tu miałem tak chrzest, czterdziestkę e, i ostatecznie myślałem, a gdzieś pojechać na weekend, ale postanowiliśmy, dobra, zróbmy ten jeden weekend po prostu w domu. Więc zostałem w domu. I za, więc yy, yy, tak, jeden dzień, jeden weekend na wyjeździe, drugi weekend na wyjeździe i jeden weekend w domu. <laughs>
Czyli czasu na wakacje nie było, to dopiero gdzieś tam w sierpniu.
Tak wczoraj zabukowałem.
Dokąd?
Sycylia.
Sycylia. No proszę, a powiedz, jak było w Spale, bo, bo macie taką objazdówkę po Polsce ostatnio, na początku te e, lokalne treningi w grupach bazowych, potem e, Spała, która nam kojarzy się z lekkoatletami, z siatkarzami. Wyście też spróbowali swoich si- sił w dyscyplinach, które pewnie ostatni raz gdzieś tam uprawialiście, ja wiem, w szkole.
Wolałbym do was pojechać, tam do Gdańska, Gdyni, Kaszuby, ale no tam w Spale, no, no spoko było. E, była lekkoatletyka, trenowaliśmy lekkoatletykę. Ostatnio tak fa- faktycznie e, trenowałem to w gimnazjum i trenowałem, ta, trenowałem to tak, bo miałem nauczycielkę z, lekko, z lekkoatletyki, że mnie to obrzydziło po prostu i tego nie lubię. I tyle. <laughs>
A powiedz, w czym czułeś się najlepiej w takim razie, no bo czegoś nie lubisz bardziej, czegoś mniej.
W niczym się nie czułem najlepiej. <laughs>
Ani pchnięcie kulą, ani sztafeta.
W mojej łapie dwadzieścia pięć w bicepsie to pchnięcie kulą nie było zbyt dobre.
Dobrze. Kolejnym punktem na waszej mapie był Poznań. Tam kolejne spotkanie nieoczywiste, a to skoczkowie. Ty ich znasz. Bartosz Zmarzlik, kierowcy Formuły jeden. Taka anegdota związana z Yukim Tsunodą, bo ty nie jesteś dużym fanem Formuły jeden i nie, nie do końca wiedziałeś, co tam się dzieje, kto to jest.
<laughs> Tak, dokładnie. No nie jestem dużym fanem. Dzięki Paweł Wąsek, że mi powiedział, że to są kierowcy Formuły jeden.
W ogóle. Ale tak chciałem, dodawałem zdjęcie i chciałem oznaczyć i patrzę, Paweł, ty, jak się to pisze? Nie? Ten, ju, dobra, i znajduję ich na Instagramie i patrzę, o kurde, on ma półtora miliona obserwujących, ja cię kręcę.
Warto się zaprzyjaźnić.
Warto się zaprzyjaźnić, tak, ja go z... O, dobra, przytulę się do niego.
Yy, dobra, tak zupełnie poważnie. Pierwsze skoki pod koniec maja to już naprawdę niedługo. Nogi się garną do tego, czy, czy tej zimy było na tyle, że jeszcze powoli, jeszcze spokojnie?
Nie, nogi się garną do tego, tak, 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 troszkę mi brakuje e, treningu siłowego, e, bardzo bym chciał mieć trening siłowy, ale e, ufam trenerowi i podążam jego planom.
Dziękujemy. Idziemy pałaszować dalej twoje specjały.
Dziękuję bardzo, zapraszam.